Czy da się zrobić buty z opakowań po produktach Dresscode X Selfie Project? Number one, panterkowe naklejki. Number two, coś pod oczy, nieźle nawilżone, muszę aż wytrzeć sobie dłonie. Trójeczka, ciekawa sprawa, panterkowa maska na twarz. Może ją trochę podsuszę i wykorzystam. I number four, największe opakowanie, w środku znowu maska, ale mięciutka niczym slime. No i fajnie, dłonie będę miał teraz jak dwudziestolatek. A żeby było widać, że pracuję nad butami z opakowań po produktach Selfie Project X Dresscode, umieszczam tą fajną gwiazdkę nie na twarzy, a na paznokciu. Także wycinamy poszczególne elementy ze skóry welurowej, następnie z pięknej, białej, licowej e, skóry, licówki potocznie. Wszystko wycięte, zwijamy skórę, no i przechodzimy teraz do tych papierków, muszę je osuszyć. Pod to grafitowe opakowanie znalazłem piękną licową skórę. Także możemy ścienić sobie nasze elementy, następnie posmarować wszystko klejem, bo będziemy łączyć, ale po kolei, bo jest trochę tych elementów. Przyszywamy teraz to opakowanie grafitowo-pomarańczowe na skórę grafitową. Fajnie to będzie wyglądać. Teraz język, chwila przerwy, bo jak wiecie, ja uwielbiam coś przekąsić w pracy. No i muszę się wam przyznać, że wafle torcikowe to jest taki produkt, który znika u mnie tak w pięćdziesiąt sekund. Straszne, wiem, ale kocham. Musiałem się posilić, bo przede mną trudna sprawa. Słuchajcie, nie ma szans z tej folii. Nie, także muszę każdy jeden element, każdy jeden, a jest ich, wierzcie mi, sporo, nie, dokładnie zczyścić papierem ściernym. I to naprawdę w każdą jedną stronę. No trochę czasu mi zajęło, ale zrobiłem. Także przechodzimy do posmarowania zarówno naszych papierków, jak i skóry. Teraz chwilę czekamy i przyklejamy. No zobaczymy, jak będzie się to trzymać. No jest nieźle. Ale co to jest jedna sztuka na chyba osiemnaście? Ale nie ma co płakać. Jak się zacznie, trzeba skończyć. Tu martwi mnie jeszcze to opakowanie, bo tu jest przezroczyste, białe od spodu. Zobaczymy, słuchajcie, zrobię taką próbę. No, będzie trochę widać, ale co? Kończymy to klejenie i przechodzimy z powrotem na stół, bo będziemy teraz wycinać wszystkie naddatki dokładnie co do formy i możemy przejść do ścienienia brzegów, tak żeby nie było tego papierka, bo będziemy za chwilę przyklejać, czyli smarujemy sobie każdy z elementów z dwóch stron i zaczynamy, słuchajcie, składać to w całość. Na pierwszy rzut element do sznurowania przyklejamy, poklepujemy, przechodzimy do tyłów. To jest górna część naszej cholewki, którą łączymy lewą i prawą stronę na pasku. Teraz moje logo i zabawa z gwiazdkami. Muszę to jakoś ułożyć, robię to na oko, ale nieźle chyba wyszło, co? Dajcie znać w komentarzu. A teraz idziemy na maszynę, a teraz zasuwać będziemy. Lam pam pam. Wiem, że taka muzyka dla fanów dress code'ów, bagich i innych selfie projektów to nie